Ale e, chyba, chyba najczęściej widzimy właśnie piłkarza z numerem siedemnaście jako tego, który tak najbardziej regularnie tworzy, stara się tworzyć to zagrożenie dla bramki Piasta.
To jest w tej chwili w najlepszej formie, jest w całej tej linii pomocy pięć goli w ostatnich pięciu spotkaniach.
Tak, w rundzie finałowej fantastyczny wynik, a w ogóle w sezonie ma osiem.
Tak, i, i, i te bramki to nie były bramki jakieś przypadkowe, to były piękne bramki, ważne bramki.
Popatrzmy, znowu Pietrowski kolejny raz ma sporo miejsca na prawej stronie. Było dośrodkowanie, z którym poradzili sobie gospodarze. No i teraz też sobie poradzili z Parzyszkiem, który jednak wraca za Drygasem. Sędzia widzi w tym wszystkim jednak faul.
Tak, było wcześniejsze, mam wrażenie, takie faulowanie przez Parzyszka, a nie przez Koruna. Tak mi się wydaje, że sędzia wrócił.
Tak, Parzyszek, Parzyszek w sumie dobre zachowanie, tak? Bo nie udało mu się w polu karnym, to wracał i chciał kasować ten kontratak, no ale e, przesadził. Teraz głęboko ustawione Kożuli, zagrał do Walukiewicza.
Można powiedzieć, że w tym sezonie bardzo często Kamil Drygas był takim liderem środkowej formacji. Oczywiście.